Witam na moim kanale w następnym odcinku. Właśnie zacząłem dzień, jest godzina 17:17, wyjeżdżam na pole. Słuchajcie, trochę odpocząłem. Udało mi się pospać po nocnej zmianie. Ale dostałem telefon, że łożysko im tam w talerzach strzeliło. Tutaj już mam piastkę naszykowaną z łożyskami. W razie W jeszcze wziąłem też dwa łożyska. Jadę, to szybko wymienimy i za chwilę zaczynam swoją zmianę i będę sadził dalej. Także widzimy się na polu. No, dotarłem już na pole, fajnie się złożyło, bo chłopaki akurat zaczęli tankować paliwo, żeby nie stać w tym czasie, co mają właśnie problem z tym łożyskiem, żeby nie marnować czasu, to naleję paliwo. Wiadomo, żeby jak najwięcej tego czasu wykorzystać. Ja już tam zaraz do nich dolatuję i będziemy to naprawiać. Tutaj przyczepa z sadzeniakami stoi. Tutaj jeszcze ten poprzeczek mamy niezaorany. Tutaj dopiero jak posadzimy całość, to ten poprzeczek doprawimy. O, tak tu wygląda to, jak dojeżdżam do nich. Dają paliwo. Zaraz się zabierzemy za ten talerz. Tu mam przygotowane łożyska, piastkę. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko będzie sprawnie przebiegnie, że nic tam nie braknie, jeżeli chodzi o części i narzędzia. Nie było całej piastki w skrzynce, nie? Nie wsadził Rosja. No nic, ale tutaj mamy przygotowaną piastkę. Tylko trzeba będzie ten środkowego stworzenia nie mogłem znaleźć na warsztacie, pewnie gdzieś leżał. Miałbym komplet. To teraz przebiję tylko piastkę i powinno być ok. Już tam chłopaki wyciągnęli. Młotek jest, jakiś wybijak. Tu położymy, żeby nie w piachu i to o to chodzi. No tutaj powinien być taki jeszcze uszczelniacz przeciw, żeby piach się nie pchał. Taka blaszka, nie? No tego nie będzie, no trudno. Tak to założymy. Dlatego te łożyska szybciej się dają, jak już tu nie ma tego uszczelnienia tej blaszki. Dobra, spróbuję to przebić. A gdzie nakrętka jest od tego? Ja to przeszło ładnie, dobra. A, jeszcze został ten pierścień od łożyska tutaj, trzeba będzie go zdjąć. O ta szesnastka nakrętka od tego stworzenia.
To tam musi gdzieś tam być.
Nie ma tej nakrętki, nie widzę jej.
Musi tam być, może na kluczu gdzieś.
Jest, dobra. A to jest samokontrująca. Największym problemem będzie, żeby to teraz zdjąć. A, akurat nasadka pasuje w miarę, to można będzie nasadką to ruszyć. Nie jest ciasno. No, ładnie schodzi. Jeszcze parę razy można uderzyć. Dobra, teraz.
Tam musisz sobie zęby naprostować.
Czemu?
Tam ci wróciłem.
Dobra, i teraz sworzeń. Wbijamy w łożyska. Naprawione. Dystans ten. No tylko nie ma tego tutaj przeciwpyłowego, no trudno, no ale tyle to nam pochodzi. Najpierw ten, później talerz, nie? Nakrętka, szesnastka, samokontrująca i podkładka. I zakładamy. Jak w Formule 1, nie?
Już?
Co?
Przemieniłeś?
No a co ty myślałeś? Te klucze na czerwono pomalowane dlatego, żeby nikt nie podmienił z kompletu. Bo jest kilka kompletów, jeden niebieski, drugi czerwony.
Co ci tu trzeba na noc?
Nie, teraz to będzie szło, bo się wyspałem, bo wiesz, najgorszy jest pierwszy dzień, a tak mi się, ja to na śpiąco sadziłem, nie? Tylko
Mówił kurwa Sebastian, żebyś w las wjechał.
mnie tylko budził brzęczyk od tego, albo...
Pierdolisz naprawdę?
No, ja sobie jadę, słuchaj, przysypiam, albo mnie brona obudzi jak strzeli, albo mnie obudzi jak koniec pola jest brzęczyk.
Kurwa mać.
Dobrze to wymyślili w nawigacji.
Kurwa, a jak ci się nieraz nie sadziło?
Nie, tak to ja patrzę, nie? Czy tamten założymy oryginalny, bo przywiozłem oryginalny. Daj może oryginalny założymy. Ten był dorabiany talerz któregoś razu, dorabiałem te otwory, bo się zgubił na polu i to jest od talerzówki.
No ale ten to jest kurwa
Oryginalny grimę, co?
No ten jest większy.
To samo jest tamten. I także widzicie jak to jest, jak się starym sprzętem pracuje, to zawsze musimy się pierdzielić.
Nie będziemy się... Będzie. Weźmiesz tam jeszcze zanim Rosa przyjedzie, to niech sobie naprostuje.
A tamte patrzyłeś te? Wszystkie są dobre talerze?
Tak, to wszystko kurwa wiesz.
Łańcuch można posmarować, tam jest smar na tym samochodzie. Nie, nie, nim można obracać tylko w przeciwną stronę. Bo tam jest sprzęgło kierunkowe i możesz łańcuchem sobie ręką obracać. Tylko weź sobie rękawice, bo sobie łapy pobrudzisz i później mi kierownicę w ciągniku pobrudzisz.
Co?
No.
Kurwa, tam masz tak posprzątane.
Git, działa, zrobione. Łożysko naprawione. Dobra, zbieramy narzędzia. Śrubę do skrzynki rzucimy do ciągnika. No i pojechał sadzić, ja zaraz się szykuję, przyjeżdżam na zmianę. Naprawiona już jest sadzarka, talerz, te łożyska wymienione i kontynuujemy sadzenie. Przejeżdżają tam dalej z paliwem, bo już się przemieściliśmy, tu już mamy posadzone tą stronę. Jedziemy teraz tam. Tam jest w ogóle pole jest takie w kształcie takiego L i teraz będziemy sadzili poprzek tam. A tam też dosyć długi odcinek, także będzie fajnie się sadziło. Dobra, jadę do domu się szykować i przyjeżdżam go z...
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already
Wszystko w porządku? Wygląda na to, że jest wszystko w porządku. Trzeci dzień sadzenia dzisiaj.
Co? Tu nie ma ziemniaków, ale tu jest, o tutaj musisz aż na to przesadzić, bo ja tutaj będę robił ścieżkę. To będzie ścieżka technologiczna, że będzie się łączyła z tamtą. Z tym, że za daleko tam posadziłem, kurwa, nie można się wyrobić. Ja dlatego jeszcze 4 rządki przeznaczyłem, żeby je zjeździć, kurwa.
Aha, tutaj, że za ciasno jest.
No.
Przemieszczamy się na tamtą stronę, tam będzie stała ciężarówka z sadzeniakami. Tutaj jeszcze z tej strony skończymy, tam na przyczepie zostały jeszcze dwie, trzy łyżki. I tam jest z tamtej strony pola jest tam lepszy dojazd i tam staniemy ciężarówką. Już tam przejeżdża z paliwem, bo też tam będziemy tankować. Jak opróżnimy tam przyczepę, tą małą waję, co jest z pumą. Tu też jest fajny odcinek w tą stronę, tutaj się będzie też fajnie sadziło. Taka elka jest tego pola, tak jak widzieliście. Stan licznika na tą chwilę jest 34,9, jak zaczynam swoją zmianę. 19:30. Powierzchnia tego pola teraz tutaj sadzimy jest 65 hektarów. Tutaj wybraliśmy na to pole odmianę Lili, ponieważ na tych polach, które dzierżawimy właśnie od tej osoby, to zawsze mamy problem z parchem na tych polach, dlatego wybraliśmy tutaj odmianę Lili, ponieważ ona jest trochę bardziej odporna na parcha i wydaje nam się, że na tym polu powinno być wszystko w porządku z nią. A odmianę Galę posadzimy na innym polu, gdzie tego parcha mamy nadzieję, że nie będzie, bo tam będą inne warunki po prostu. Tamte pole jest od innego gospodarza wydzierżawione niż to.
Zobaczcie, tutaj napotkałem poprzednim razem na taki duży kamień. I już wiem z doświadczenia, że lepiej jest tak to minąć, zostawić, żeby ten kamień był widoczny podczas zbioru, bo nie zawsze uda się po prostu przyjechać, to wszystko pozbierać. To jak ten kamień zostanie, to się nic nie stanie, tak. Dlatego lepiej go zostawić, ominąć, tak żeby było widać, nie można zrobić redlin na nim. Najlepiej w ogóle, wiecie, tak ominąć, nie posadzić ziemniaków, wtedy jak kopiemy, to go widzimy. A jakbyśmy go zostawili w redlinach, to by było gorsze zło. Tak ja to robię. Tak jak mówiłem wcześniej, sadzimy tutaj odmianę lilii jadalną. Tutaj w rozstawie 75 cm mamy redliny. Rozstaw w rzędzie to jest ustawiona sadzarka na 30. Przy tym rozstawie wychodzi, że na hektar jest jakieś 44 tysiące bulw. Także mam godzinę 22. I powiem wam, że dzisiaj się dużo lepiej czuję, bo to jest mój drugi dzień sadzenia nocą. Przespałem się trochę w dzień. Znaczy w sumie dosyć długo pospałem. Jestem wypoczęty, bo pierwsza nocka była w ogóle bez odpoczynku. Cały dzień byłem w ruchu, no i poszedłem na nockę. To zupełnie inaczej było, powiem, że było tragicznie, ale jakoś wytrzymałem. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie dużo lepiej. Mi się tutaj pracowało. No i słuchajcie, kurde, coś się stało. Nie wiem, albo wypadło gniazdo zaworowe, bo były w tej głowicy obsadzane, bo coś mi tutaj pukać zaczęło u góry silnika. Dziwnie silnik pracuje. Albo złamała się dźwigienka zaworowa, bo tam założyłem takie dźwigienki, kupione były w zamienniku i może ta, mam nadzieję, że ta dźwigienka, bo jak z gniazda wypadło, to kurde będzie lipa, nie? Zostawiam tu ciągnik, pozabierałem wszystko, co cenne z ciągnika. Ciągnik stoi na środku pola, to zabiorę tak od Horscha wyświetlacz, od nawigacji wyświetlacz. I tu go zostawimy, a brat przyjedzie tak i tak, będzie w Skani, bo tam jest ciężarówka. Mamy tam też paliwo, ładowarkę. To wszystko zostawimy na polu. Jest godzina, która jest 12, gdzieś koło 12 jest, także dużo nie posadziłem. Coś tu się zapowiada w tym roku trochę przygód, powiem wam. Ale co? Dobra, to będziemy jutro myśleć. Jutro tu przyjadę rano. Jutro przyjadę tutaj rano, tą głowicę zrzucę. Znaczy nie głowicę, pokrywę zaworów i zobaczymy, co tam się stało. No ciągnikiem nie będę ryzykował, nie będę jechał nim do domu, bo to jest kawałek drogi, żeby coś tam się bardziej nie rozpierdzieliło. No trudno. Dobra, chociaż dzisiaj spędzę noc w domu. Tylko tyle dobrego z tego wszystkiego. Dobra, nie ma co się załamywać, wiadomo, że to jest kurde praca, to są maszyny. Trzeba ten problem będzie jak najszybciej rozwiązać. Kolejny dzień, niedziela, 6 rano. Będziemy ściągali pokrywę zaworów, zobaczymy, co mu dolega, czy damy radę go reanimować, czy nie.
Zobaczcie, mamy przyczynę awarii. Pękła oś od dźwigienek zaworowych. To było kupione wszystko nowe, cały komplet dźwigienek. Zaraz wam pokażę, jakiej to było firmy, bo to było w zamienniku, żeby lepiej tego nie kupować na przyszłość. O, pękła nam cała tutaj oś pękła i no bo że coś takiego tylko się stało, to raczej nic poważnego. Zaraz wymienimy to i będzie ciągnik gotowy. Dobra.
Zobaczcie, komplet dźwigienek, który był kupiony, był takiej firmy. Jakiś zamiennik. Nie warto raczej go kupować, z tego co widzicie. Tutaj to pękło. Teraz z tych starego kompletu wybiorę lepsze dźwigienki i pojedziemy je zamontować. Jednak trzeba było chyba zostawić lepiej te stare dźwigienki, by to lepiej chodziło niż kupować nowe. Ale teraz to już jest po ptakach. <clears throat> Jesteśmy z powrotem na polu. Mamy już komplet dźwigienek. To jak widzicie, to wszystko rozebrane w warunkach polowych. Ale to nic, zaraz to ogarniemy i będziemy jeździć. Założymy ten zestaw dźwigienek. Trzeba będzie jeszcze ustawić luzy zaworowe. Jak ktoś by na przykład nieraz się pytacie, jakie luzy zaworowe, to w większości silników to po prostu jest to napisane na tablicy znamionowej. To jak tu widzimy, mam walwę 0,30 i 0,6. Tak. Na zimnym silniku, nie? Dobra. To wiemy. 0,30 i 0,6. Dla wydechowego teraz szukamy GMP. Tam mam kreskę na wale. Będzie nam łatwo. Jeszcze musisz, no, znaleźć. Bo tak tutaj na kołach szukamy, ale tu mam zrobioną kreskę. Jeszcze kawałek. To teraz powoli. Jeszcze, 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 jeszcze kawałeczek. Dobra. Dobra, mamy tutaj GMP.
Nie, nie.
Nie, no dobra. Dobra, mamy już ustawione GMP. Teraz przy okazji sprawdzę wszystkie luzy zaworowe, jak tutaj ten. To muszę wyregulować, które założyłem, nowe dźwigienki. Ale sprawdzę jeszcze wszystkie przy okazji. Dobra, zabieram się za regulację. Dobra, już zawory mamy wyregulowane w jednej pozycji. Teraz jeszcze jeden obrót wału o 360 stopni i następne zawory i będziemy zakładać dekiel. Musisz sobie przełożyć na wyższą śrubę ją tam na ten i wtedy obracać. Dobra, będziemy zakładali pokrywę zaworów. Tam już mamy poczyszczone powierzchnię na uszczelkę. Tu jeszcze zobaczymy i wyczyścimy tą uszczelkę i zakładamy. Tutaj na śrubach od dekla o-ringi powymieniam na nowe. Daj trochę oleju, posmarujemy te o-ringi. Nakrętkę nalej może. Dobra, montujemy.
Dobra, tu już mamy założoną pokrywę, założoną rurę od turbiny, od rurka do odmy. Teraz zakładamy górę, zbiorniki wyrównawczy i butle, filtr. Zaraz będziemy go palić. Dobra, po 3 godzinach walki udało się poskręcać wszystko, całą górę. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Cały jestem brudny. Teraz się wszystko okaże, bo jeszcze go nie paliłem. Zaraz zobaczymy, czy wszystko jest w porządku. Dobra, idę go odpalę. Teraz to jeszcze musimy wszystkie narzędzia pozbierać. Zobaczymy, czy tam jest zdjęty klucz z wału, nie?
Jeszcze olej.
No to dolejmy później już olej. Dobra, zapalimy, czy on zapali i będzie chodził jak należy, bo sam jestem ciekawy, kurczę, bo to naprawdę, czy tam nic się nie stało, ale raczej nie powinno. Cyka. Nie, jest okej wszystko na szczęście. Wszystko gra. Dobra, zbieramy te wszystkie graty. Zakładamy boczne osłony i jedziemy, idziemy sadzić dalej, no co? Jeszcze kawałek mamy do sadzenia. Niech sobie chwilę pochodzi, bo jeszcze będę musiał tutaj się od powietrza intercooler. Był płyn spuszczany z wyrównawczego, to nie wiadomo, czy się tam nie zapowietrzyło, to będę musiał intercooler odpowietrzyć. I działamy zaraz. Tu się trochę rozgrzeje silnik i tam tu już kończymy zbierać narzędzia. Takie warunki polowe, no ale co? No nie chciałem nim jechać na takim uszkodzonym, z takim problemem, ponieważ nie wiedziałem do końca, co jest i mogłoby się to pogorszyć. Dlatego ciągnik tutaj przenocował sobie od 12 do 6 rano. I już mamy temat ogarnięty, jest po 9. Słuchajcie, i sadzimy dalej, dzisiaj jest niedziela. I jeszcze jedna sprawa, tak kurczę, trochę tak myślałem sobie o tym, że mogłem to zrobić w nocą, o 12, ale wszystko było gorące. No i nie mam takiego oświetlenia, żeby tu postawić, nie? Żeby to miało jakieś oświetlenie, to mogłem to zrobić w nocy. Byłoby to takie bardziej No pewnie gdybym to zrobił nocą, byśmy krócej stali, nie? Bo tak to mamy straty, myślę, 10 hektarów nam uciekło do tyłu jesteśmy, nie? Ale no trudno, jest jak jest, nie poddajemy się, działamy dalej, nie? Fajnie, że tylko to było tą przyczyną, że nie wypadnięte gniazdo z głowicy, bo to w ogóle byłoby katastrofa. Tak też mi taka myśl przychodziła do głowy, że może być problem z tym gniazdem. Ale jest gitara. Oby nic się dalej nie psuło. Już jadę. Myślałem, że skończę, że zacznę sadzić tamtą stronę, co ciężarówka jest. A wszystko zabrane są od nawigacji, jest monitor w ciężarówce na tamtym końcu pola. Także muszę tam dojechać po to wszystko, bo było wyjęte na noc. My tu byliśmy, tak jak widzicie, tam w tamtym miejscu się popsuło. A tam mamy sadzeniaki na drugim końcu i tam stoi ciężarówka i to wszystko zdjąłem, wsadziłem do ciężarówki. Także muszę założyć monitor nawigacji, żeby zacząć sadzić. Dlatego teraz jadę. Co on tak zaczął zarzepkować? Dlatego teraz mam taki przejazd na pusto w tamtą stronę, kurczę, bo nie zwróciłem uwagi, a on już samochodem pojechał tam. Także tak by przywiózł mi monitor. Dobra, to tam widzimy się później. Tak to u nas wygląda, podajnik jest napędzany na hydraulikę. Tutaj hydraulika jest z Maxuma brana. Tu mamy paliwo. Właśnie podjeżdża zatankować paliwo. Zatankuje paliwo i będzie sadził, a ja przyjeżdżam na nocną zmianę. A ja przyjeżdżam na nocną zmianę znowu. No jedź pomału! Nie no dobra, będą tankować. Teraz tutaj w skanie są te monitory, muszę od nawigacji zabrać. Od nawigacji od siewnika jest monitor. Dobra, zaniosę to, zamontuję do ciągnika. Sadzę dalej po naprawie. Powiem wam, że nie wiem, czemu się skusiłem na zastosowanie tych zestawów dźwigienek w zamienniku. Wymieniliśmy tylko jeden komplet, ten, który pękł, ale myślę, że będę musiał chyba to rozebrać i wymienić wszystkie komplety. Albo na te stare, co były, albo kupić jakieś w oryginale, albo w jakimś po prostu lepszej jakości. Bo takie mi to było podejrzane, te dźwigienki, jakie ja montowałem, że tak to widać było po tym, że wykonanie nie jest tak jak należy. No ale jak już przyszło, zamówiłem, no to zamontowałem. No to też kupiłem od takiego sprzedawcy, z takiego źródła, gdzie nie kupuję zazwyczaj części, bo tam gdzie kupuję, to akurat tego nie mieli. I widzicie, jak to jest. Z tymi zamiennikami trzeba uważać, po prostu Można zastosować, ale jeżeli mamy sprawdzone, tak? Jeżeli mamy sprawdzone, to stosujemy i wszystko chodzi jak należy. A jeżeli mamy jakieś takie zamienniki, które nie jesteśmy pewni, to lepiej sobie chyba odpuścić. Choć widzicie, w ten sposób dowiodłem tego, że przekonałem się, że to tych dźwigienek już więcej razy nie zamontuję tego producenta. Także dobrze, że to się tak skończyło. Na razie wszystko jest w porządku, chodzi ciągnik jak należy, sadzę dalej na nocnej zmianie. Także mam nadzieję, że się już na pewno nic, że się raczej już nic nie wydarzy. Czy będą jakieś filmy? No coś tam jeszcze pewnie nagram odnośnie sadzenia. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.